Dzień dobry, witajcie. Dziś na zagon przyszedłem z łyżeczką od herbaty, bo cały czas próbuję sobie wyobrazić, że w takiej jednej łyżeczce żyznej gleby <laughs> znajduje się więcej mikroorganizmów niż ludzi na Ziemi. W ogóle niewyobrażalne. Naukowcy tak szacują, że w takiej łyżeczce żyznej gleby jest około 10 miliardów mikroorganizmów. Głównie bakterie, grzyby to są te mikroorganizmy, które nas najbardziej interesują, jeśli myślimy o roślinach, a ludzi na Ziemi około 8,5 miliarda. Po prostu niesamowite. W takiej małej garstce tak wiele życia. Oczywiście życia niewidocznego gołym okiem, a szkoda, bo można by się przekonać, jak ważne jest to życie. Ważne życie dla gleby, dlatego żeby gleba była żywa. Bardzo ważna dla naszych roślin, no i także dla nas bardzo ważna. Te mikroorganizmy wiążą nasz świat. Coraz więcej wiemy o roli mikroorganizmów w życiu roślin, o tym, jak mikroorganizmy komunikują się z roślinami, albo jak rośliny komunikują się z mikroorganizmami, w jaki sposób żyją w symbiozie. To, co wiemy, to jeszcze jest dopiero wierzchołek góry lodowej, bo 1/3, 1/4 życia naszej planety schowana jest pod powierzchnią gleby. W związku z tym chcielibyśmy poznać jeszcze więcej, jeszcze więcej. No ale na razie wiemy, że mikroorganizmy dostarczają składniki pokarmowe naszym roślinom, naszym drzewom, naszym krzewom, bylinom, kwiatom jednorocznym, naszym warzywom. To mikroorganizmy dostarczają te składniki pokarmowe, które są zawarte w glebie, albo które są zawarte w oborniku, który dajemy, albo są zawarte w nawozach rozkładających się nawozach zielonych. One dostarczają składniki pokarmowe. Jednocześnie mikroorganizmy mikoryza rozbudowują te systemy korzeniowe naszych roślin i dzięki temu łatwiej roślinom jest pobrać składniki pokarmowe i pobrać wodę także z gleby. Docierają do głębszych warstw i coraz szerszych warstw podłoża. Nie bez przyczyny mówi się, że las to jest jedna wielka grzybnia, tylko gdzieniegdzie poprzerastana drzewami. To mikroorganizmy rozkładają materię organiczną. To mikroorganizmy rozkładają opadające liście, opadające drzewa, nasz obornik, który składujemy na pryzmie kompostowej, czy kompost. To mikroorganizmy, one rozkładają tę materię organiczną do czynników albo do takich składników, które są potem dostępne dla rośliny. To mikroorganizmy zajmują się skałami, to mikroorganizmy tworzą naszą glebę. To bakterie kiedyś przed milionami lat zaczęły tworzyć ze skały naszą glebę i one to robią nadal.
Czasem poleca się, żeby jesienią zastosować, albo w ogóle, żeby zastosować mączkę bazaltową do posypywania, bo ma wiele cennych składników, albo inne mielone skały na zagony, na rabaty. Tak, ale to jest mielona skała. W jaki sposób roślina ma z tej mielonej skały wycisnąć, jak z pomarańczy, ten sok? No to od tego są bakterie. Bakterie, które przerobią te drobne ziarenka, nawet najdrobniejsze to nie są przyswajalne jeszcze dla korzeni roślin. Te drobne przerobią na składniki, które potem będzie mogła pobrać roślina swoimi korzeniami. Poprawiają przez to także strukturę gleby. Niezwykle cenne mikroorganizmy, dzięki którym żyje gleba, dzięki którym żyją rośliny i są zdrowe rośliny, dlatego że dobre grzyby, dobre bakterie, dobre mikroorganizmy, które dodajemy, które uprawiamy w naszej glebie, które hodujemy w naszej glebie, my, roztropni ogrodnicy ekologiczni, powodują, że te patogeniczne, że te złe mikroorganizmy, że te, które powodują choroby, wypierane są, wypierane są. W ogrodach ekologicznych dbamy o to, żeby gleba była żywa, o to, żeby była żywa gleba i żeby mogły te mikroorganizmy kontaktować się i komunikować się z naszymi roślinami. Dlatego myślimy o życiu w glebie. Oczywiście jest wiele preparatów, które wzbogacają życie w glebie, które wnoszą te dobre mikroorganizmy. Są różnego rodzaju mikoryzy, szczepionki mikoryzowe, które można stosować, tylko uwaga, rozsądnie stosować, bo nie każda mikoryza będzie z każdą rośliną dobrze współpracowała. Są preparaty z bakteriami, które wiążą azot, bakteriami, które szybciej rozkładają resztki pożniwne, czyli powodują szybszy rozkład materii organicznej. Ale my, ogrodnicy ekologiczni, mamy jeden bardzo silny, bardzo silnie skoncentrowany preparat, który zawiera bakterie, który zawiera grzyby, który zawiera po prostu pełno mikroorganizmów. Oczywiście mówię o kompoście. O kompoście, który powstaje w naszych ogrodach. Kompoście, który robimy z naszych resztek z ogrodu, który robimy z resztek kuchennych. Kompost. Kompost jest tą szczepionką życia. Kompost nie traktujemy w ogrodach ekologicznych często jako nawozu, tylko my traktujemy jako szczepionkę życia, jako ta, która zasili nasze zagony, nasze rabaty, nasze grządki tymi mikroorganizmami. Na końcu filmu będzie link do filmu, w którym mówię i opowiadam, jak zrobić dobry kompost, jak zrobić porządny kompost. Wiem, że ten film niektóre szkoły wyświetlają, niektóre uczelnie wyświetlają na zajęciach z ogrodnictwa. Bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę, bo kompost jest tym, co możemy w naszym ogrodzie wyprodukować najcenniejszego. Dlatego co roku ściółkuję swoje grządki, swoje rabaty przekompostowaną materią organiczną.
Kompostem, przekompostowanymi zrębkami, przekompostowaną korą, tymi szczepionkami życia, te, które wnoszą bakterie, które wnoszą grzyby w moją glebę. Ale jednocześnie staram się nie zakłócać tego życia glebowego, staram się nie zabijać go, nie przeszkadzać mu w rozwoju, w przetrwaniu. Nie przekopuję mojej gleby, bo mikroorganizmy są wybredne. Niektóre wolą wierzchnią warstwę, gdzie jest mniej wilgoci, a więcej powietrza. Inne chowają się głębiej, gdzie jest więcej wilgoci, a mniej powietrza. Przekopując, przewracając glebę, zaburzamy te warunki siedliskowe i po prostu część mikroorganizmów obumiera. Nie stosuję chemicznych środków ochrony roślin. Nie ma selektywnych środków ochrony roślin, że będą działać na złe grzyby, a dobre grzyby zostawią w spokoju i powiedzą, dobra, to rozwijajcie się dalej. Nie. Jak zabijają środki przeciwgrzybiczne, to zarówno te złe grzyby, jak i dobre grzyby. Nie chcę zabijać grzybów w swoim ogrodzie. Nie chcę zabijać tego życia w glebie, bo ono jest ważne. Wiem, jak jest ważne dla moich roślin. Podobnie nie stosuję nawozów sztucznych, bo nawozy sztuczne mocno zubożają życie w glebie. Robi się coraz bardziej ubogie. Jak najwięcej stosuję nawozów organicznych, zielonych nawozów, przekompostowanego obornika czy obornika granulowanego, gnojówek. To są nawozy, które nie zakłócają życia w glebie, a wręcz wspomagają to życie w glebie, wspomagają rozwój tego życia w glebie. Dzisiaj w filmie więcej mówiłem nie jak, a dlaczego. Ważne jest to, żeby czasami pomyśleć, dlaczego coś robimy, żeby zrozumieć, dlaczego stosujemy kompost, dlaczego nie przekopujemy, dlaczego nie stosujemy chemicznych środków ochrony roślin. Zrozumieć, jak ważne jest to życie w glebie i te relacje mikroorganizmy, a nasze rośliny. Dziękuję bardzo serdecznie. Subskrybujcie kanał Naturalnie o Ogrodach. Do zobaczenia.